Strachoteka. Tylko autorskie creepypasty. Marek obudził się z ciężkim bólem głowy. Spocony i zgrzany, powoli otwierał i zamykał oczy. Kiedy poczuł chłód na skórze, którego źródłem było otwarte na całą szerokość okno, podniósł się z łóżka i poszedł je zamknąć. Udał się do łazienki, a następnie do kuchni. Głośno tykające wskazówki zegara pokazywały, że jest godzina trzecia dwadzieścia jeden. Nalał sobie wody z kranu do szklanki i wypił duszkiem. Ból głowy nie odpuszczał. Przeszukał szafkę z lekami i wyciągnął coś z paracetamolem. Popił tabletkę kolejną szklanką wody. Nagle usłyszał na ulicy jakiś dźwięk, chyba krzyk. Spojrzał przez szpary w roletach na zewnątrz, ale z jego szóstego piętra niewiele było widać. Wrócił do łóżka i spróbował zasnąć. Wciąż miał przed oczami koszmar, który przed kilkoma chwilami sprawił, że się wybudził. Śnił mu się jakiś robak, właściwie cała armia pulchnych, białych larw, która pożerała jego ciało żywcem. Zamknął oczy i spróbował odepchnąć od siebie te nieprzyjemne obrazki. Nie mógł jednak zapomnieć o ich pomarańczowych głowach i pracującym otworze gębowym, rozrywającym jego skórę i mięśnie. Nie miał pojęcia, skąd mu się coś takiego uroiło. Postanowił sięgnąć po pilot. Włączył jakiś losowy kanał, a niebieskie światło rozpierzchło się po całej sypialni. Telewizor zawsze miał na niego działanie usypiające. Kiedy już zasypiał, oprócz męczącego bólu głowy, czuł dziwne mrowienie w prawej łydce. Następnego dnia Marek poszedł do pracy, ale spóźnił się dobre pół godziny. Zjadł pospiesznie śniadanie i wrzucił w siebie dwie przeciwbólowe tabletki, bo ból głowy wcale nie zelżał. Ponadto ugryzienie na łydce, które przywiózł ze sobą po weekendzie na Mazurach, pozostawiło po sobie ropny strup, a dookoła zaś zrobił się chorobliwie żółty siniak, pokaźny obrzęk. Starał się tego nie drapać, pomimo okropnego swędzenia.
Na domiar złego dotykanie tego miejsca sprawiało ból. Nie miał pojęcia, co go ugryzło, ale jego kompan z kajaków, lekarz rodzinny, po tym jak obejrzał na szybko fachowym okiem owe ugryzienie, powiedział, że to nic takiego. Pod koniec pracy Marka zaczęły brać mdłości. Kiedy już wychodził z biura i szedł w kierunku samochodu, był zmuszony uciec na bok. Zanurkował głową między przystrzyżonym równo żywopłotem. Skręciło go w żołądku. Pochylił się i otworzył szeroko usta. Wydostała się nim rzadka, żółta niczym słońce na obrazkach dzieci, kwaśna ciecz. Druga fala przyszła dosłownie po kilku sekundach. Nie zdążył nawet wytrzeć porządnie warg. Cuchnąca wilgoć trafiła niestety częściowo na jego buty. Podczas wymiotów kręciło mu się w głowie. Nie miał pojęcia, co się z nim dzieje. Wszystko w porządku? Usłyszał nagle głos za plecami. To był jego szef. Gestem dał mu do zrozumienia, żeby szedł dalej. Starszy mężczyzna popatrzył na niego podejrzliwie, a potem odszedł, wsiadł do swojego nowego Mercedesa i odjechał. Po trzeciej fali wymiotów Marek w końcu sam doczłapał się do swojego auta. Wzdychając i jęcząc niczym jakiś potępieniec, zadzwonił do swojego przyjaciela lekarza. Wytłumaczył, co się z nim dzieje. Ten poradził mu, aby wpadł do jego gabinetu. Nie będę jeździł w tym stanie przez pół miasta, wyperswadował mu. W takim razie jedź do domu, odparł lekarz. Wpadnę do ciebie najszybciej, jak tylko to będzie możliwe. Marek pojechał więc do swojego mieszkania, modląc się w duchu, aby w aucie czasem znów nie wzięła go fala wymiotów. Czuł, jak w jego żołądku kotłuje się kwaśna ciecz, ale jakoś ją utrzymał. Wjechał windą na górę, a potem wparował do mieszkania i wylądował głową w toalecie. Kiedy wyrzucał z siebie kolejne i kolejne porcje wymiocin, zastanawiał się, co się z nim takiego dzieje. Głowa mu pękała, a ugryzienie na łydce paliło, jakby ktoś przyłożył rozgrzane żelazo. W końcu udało mu się oderwać od toalety. Wskoczył pod prysznic. Podczas mycia prawie nie dotykał obolałego miejsca na skórze. Kiedy jednak wychodził, zobaczył, że z owym miejscem zrobiło się coś bardzo złego.
Strup co prawda zmalał, a może raczej rozpuścił się, bo pod powierzchnią naskórka pojawił się duży obrzęk wypełniony żółtą ropą. Marek przydusił to owrzodzenie, z bólu zaciskając zęby. Kiedy skóra pękła, a śmierdząca ciecz wylała się ohydnie, prawie krzyknął. Ale to nie ona zaskoczyła Marka. Wewnątrz rany było coś jeszcze. Poszukał pęsety po szafkach i przy jej pomocy wyciągnął poruszający się, wijący dziwnie element. To był robak, biała larwa, podobna do muszej, tyle że znacznie większa, bardziej ruchliwa. Wyrzucił owego robala do toalety i spuścił wodę. Czuł obrzydzenie. Potem poszedł do łóżka i w samej tylko bieliźnie położył się. Chyba udało mu się zdrzemnąć, bo obudził go dzwonek do drzwi. To był ten jego najlepszy kumpel, lekarz. Jak się czujesz? Zapytał od wejścia. Jak widać. Lekarz obejrzał jego nogę, mówiąc mu, że nie powinien był wyciskać ropnej treści. Zrobił mu jakiś zastrzyk, dał tabletki, a także opatrzył ranę. Wypisał mu urlop chorobowy na tydzień. Poinstruował odnośnie odkażania rany i robienia opatrunku. Poza tym kazał mu spać, dużo pić, unikać alkoholu. To nic takiego, powiedział lekarz. Bierz te tabletki i wszystko będzie okej. Jakby co, to dzwoń. Słuchaj, możesz jeszcze raz spojrzeć na tę ranę? Zapytał Marek. Dlaczego? Wyciągnąłem z niej larwę. Larwę? Niemożliwe. Dla pewności lekarz jeszcze raz zajrzał pod opatrunek. Niczego nie widzę, oznajmił. Pewnie musiało ci się coś przewidzieć. Jestem pewien, że był to robal. Słuchaj, pewnie wyciągnąłeś jakiś ropny, stwardniały czop. Wyciskałeś kiedyś wągry? Wyciskałem. To wiesz, że to wygląda jak żółty robak, martwy naskórek, bakterie i sebum. To na pewno było coś w tym stylu. Marek nie był przekonany co do jego zapewnień, ale niewiele więcej mógł zrobić. Postanowił podporządkować się zaleceniom przyjaciela. Poza tym czuł się tak fatalnie, że naprawdę nie myślał o niczym innym niż sen.
Położył się przed wieczorem, nie zjadł nawet kolacji i spał do samego rana, niestety z wieloma przerwami. Miał koszmary. Jeden zapamiętał szczególnie. Był w swoim mieszkaniu. Wszystko wyglądało aż za bardzo realistycznie. Czuł ból głowy, czuł pragnienie, świerzbienie pod opatrunkiem na łydce. Wstał, aby napić się wody. Kiedy spojrzał w ciemną toń okna, spostrzegł, że coś jest nie tak z jego odbiciem. Udał się więc do łazienki. Zapalił światło. Spojrzał w lustro. Krzyknął z przerażenia, ale z jego gardła nie wydobył się żaden dźwięk. Zamiast swojej głowy zobaczył wielki, pomarańczowy łeb larwy o potężnych, pracujących nerwowo żuwaczkach, czułkach i oczach. Sześciu czarnych, małych, błyszczących oczach. Nad ranem prawie nie miał siły zwlec się z łóżka. Co prawda przestała boleć go noga, ale teraz czuł dziwne łaskotanie na całym ciele. W przeróżnych miejscach, nie jednocześnie, a stopniowo. Zupełnie jakby, jakby coś poruszało się pod jego skórą, pływało między mięśniami. Kiedy poszedł zrobić świeży opatrunek na nodze, okazało się, że po ropnej ranie nie ma śladu. Został tylko niewielki strupek, który wyglądał, jakby miał zaraz się zagoić. Zdziwiło go to, ale nie zamierzał narzekać. Przesiedział pół dnia przed komputerem, trochę spał. Ból głowy jakby zelżał. Jednak to dziwne uczucie, jakby coś tkwiło w jego ciele, coś obcego, nie dawało mu spokoju. Kiedy brał już wieczorny prysznic, zaczął oglądać swoją skórę. Badał każdy centymetr ciała przy pomocy palców. Naciskał i jeździł, szukając czegoś niepokojącego. Próbował coś wyczuć, ale niczego nie znalazł. Usiadł przed telewizorem w salonie, ale ból głowy nie pozwalał mu skupić się na ekranie. Postanowił zrobić sobie coś do jedzenia. Zajrzał do lodówki i wyciągnął z niej gotową zupę w plastikowym opakowaniu. Kiedy po nią sięgał, zobaczył, że na jego przedramieniu, pod skórą, jest jakaś dziwna wypukłość, około dwucentymetrowa. Dotknął palcem drugiej ręki tego miejsca i wtedy wypuścił z rąk zupę.
Wypukłość pod jego skórą poruszyła się, pognała w kierunku nadgarstka, a potem zniknęła. Poczuł nagle ból, który wydawało się, że ma swoje źródło w samych kościach. To coś musiało zanurkować wewnątrz jego ciała. Wybrał numer do swojego kolegi i poprosił go, aby do niego przyjechał. Wszystko w porządku? Zapytał lekarz przez telefon. Nic nie jest w porządku. Pół godziny później ponownie został obejrzany profesjonalnym okiem. Ale i tym razem diagnoza była inna niż oczekiwał Marek. Mówiłem ci, że masz niczego nie pić, zbeształ go lekarz, kiedy zobaczył puste butelki po piwie stojące na kuchennym blacie. Nic mi się nie przywidziało, jeżeli o to ci chodzi, powiedział. Ale mogło. Mieszanie alkoholu z tabletkami, które ci dałem, może powodować właśnie takie skutki uboczne. To co mi w takim razie jest? Nie mam pojęcia. Jak dla mnie to hipochondria. Za bardzo się nad sobą rozczulasz. Ale jeżeli chcesz, to mogę ci załatwić miejsce w szpitalu. Tam zrobią ci dokładniejsze badania. Nie, dzięki. Zostanę w domu. Przyjaciel westchnął ciężko, a potem jeszcze raz poinstruował go w sprawie brania leków i dbania o siebie. Mogę dać ci coś na sen, skoro nie możesz zasnąć, powiedział. Wolałbym coś na ten dobijający ból głowy. Przecież dostałeś. Nie łącz tego z piwem, a wszystko będzie okej. Kiedy? Co kiedy? Pytam, kiedy będzie okej. Jutro, pojutrze? Nie wiem dokładnie. Musisz po prostu wytrzymać. Pożegnali się, a potem Marek wrócił do łóżka. Wziął te tabletki na sen, większą dawkę, aby mieć pewność, że nie przyśnią mu się już te okropne koszmary. Kiedy w końcu zasnął, śniło mu się, że jest larwą. Larwą, która rozwijała się w ludzkim organizmie. Następnego ranka obudził się z takim bólem głowy, jak nigdy dotąd. Na domiar złego nie mógł otworzyć oczu. To znaczy rzęsy skleiły mu się mocno, niczym na jakiś superklej. Po omacku trafił do łazienki i zaczął obmywać twarz ciepłą wodą. Kiedy ropna wydzielina zniknęła, otworzył oczy.
Ale coś było nie tak. Coś było zdecydowanie nie tak. Jego skóra miała dziwny, żółtawy odcień. Paznokcie u rąk wydawały się jakieś słabe i kiedy złapał za jeden, okazało się, że ten bez trudu odpadł, ukazując tym samym surowe mięso. Ale nie to było najgorsze. Najgorsze były oczy. Jego białe gałki zrobiły się żółte jak u alkoholika. Marek krzyknął, ale po chwili coś go zatkało. Usłyszał burczenie dochodzące z brzucha i sekundę później począł bryzgać z ust żółtym szlamem. Upadł na kafelki w kałużę własnych wymiocin. Zrobiło mu się słabo, wyciągnął przed siebie ręce i zobaczył, że coś porusza się pod skórą. Nie jeden obiekt, ale dziesiątki, setki. Jeszcze raz zwymiotował na posadzkę litry ohydnej, gęstej cieczy. W niej pływały robale, ohydnie białe, z okrągłymi, pomarańczowymi głowami. W końcu zamknął oczy. Zapadła ciemność. Marek od trzech dni nie odbierał od niego telefonu. Z początku uznał, że pewnie się na niego obraził. Fakt był dla niego ostatnio całkiem ostry. Mimo to dopiero czwartego dnia postanowił podjechać do jego mieszkania i zajrzeć, co się z nim dzieje. Naprawdę nie mógł zrobić tego wcześniej. Miał zbyt wiele na głowie. Poza tym dowalili mu nocne dyżury w szpitalu. Ale mimo to miał wyrzuty sumienia. Powinien bardziej zainteresować się chorym przyjacielem. Zaparkował auto, wszedł do wieżowca i wjechał windą na szóste piętro. Dzwonił i pukał do drzwi, ale kolega mu nie otwierał. Użył więc kluczy, które kiedyś dostał od Marka na wszelki wypadek. Uznał, że chyba właśnie jest to ten moment. Od samego wejścia poczuł dziwny, kwaśny smród, którego nie potrafił zidentyfikować. Jego nos jednak powiódł go do łazienki. Zanim otworzył drzwi i zapalił światło, usłyszał dziwne bzyczenie, jakby setki latających owadów. Kiedy w końcu spojrzał na to, co kryło się w łazience, doznał szoku. Patrzył na ciało Marka, to znaczy na to, co z niego zostało.
Bo była to tylko pusta skorupa, zżółknięta skóra, podobna do czegoś jak wylinka węża albo pająka. Ciało leżało pośród żółtej, śmierdzącej cieczy. No i te muchy. W całej łazience latało setki much. Bzyczały one irytująco, przyprawiając mózg o wirowanie. Pospiesznie zamknął drzwi, ale i tak wypuścił kilka z nich. Kiedy wychodził już z mieszkania, wcale nie poczuł ugryzienia na ramieniu. Pomóż mi rozwijać Strachotekę. Jeżeli spodobało Ci się to, co przed chwilą przeczytałem, zasubskrybuj kanał, polub ten film i skomentuj. Nie pozwólmy, aby sztuczna inteligencja zastąpiła we wszystkim człowieka. Z góry dziękuję.